W deszczowe, szare popołudnie Adam Nowak, najbogatszy człowiek w mieście, wysiadł z czarnego luksusowego samochodu w pobliżu głównej ulicy centrum, gdzie zwykle raczej nie zapuszczał się bez ochrony. Tego dnia coś jednak pchnęło go, by przejść się samemu, bez ochroniarzy, bez chaosu spotkań, bez niekończących się rozmów o inwestycjach. Pod parasolem, z twarzą ukrytą w kołnierzu płaszcza, przeszedł przez tłum spieszących się ludzi. I wtedy to zobaczył obraz, który zatrzymał czas. Na rogu ulicy, pod zniszczonym daszkiem starego sklepu siedziała kobieta z dwiema dziewczynkami, wyglądającymi na jakieś 5 lat. Miały na sobie cienkie, mokre kurtki, bose stopy na mokrym bruku i trzymały w rękach tekturową tabliczkę z napisem: Prosimy o pomoc. Ludzie mijali je obojętnie, jakby były niewidzialne, jakby były tylko kolejnym elementem miejskiego pejzażu. Ale Adam nie potrafił oderwać wzroku od kobiety. Coś w jej oczach, w sposobie, w jaki obejmowała dzieci, było znajome, przeszywająco znajome. Podszedł bliżej, serce zaczęło mu bić szybciej, jakby wracał do czasów, które dawno pogrzebał pod ciężarem sukcesu. A kiedy kobieta podniosła na niego wzrok, zamarł. To była Klara. Jego Klara. Pierwsza miłość, pierwsze marzenia, pierwsze złamane serce. Jej włosy, kiedyś złociste i pełne życia, teraz były splątane i przybrudzone, twarz wychudzona, ale to były te same oczy ciepłe, brązowe, pełne łagodności i dumy. Adam poczuł, jak wszystko, co znał, nagle traci znaczenie. Miliony na koncie, wieżowce noszące jego nazwisko, luksusowe jachty i prywatne odrzutowce, wszystko wyblakło wobec widoku dziewczyny, którą kiedyś przysięgał chronić, a którą teraz widział żebrzącą na ulicy. Stał jak wmurowany, czując, jak narasta w nim fala emocji, szok, wstyd, gniew, rozpacz. Jak to możliwe? Co się stało? Dlaczego ona tutaj? Dlaczego nikt mu nie powiedział? Dlaczego los tak brutalnie ją potraktował? Dzieci, bliźniaczki, patrzyły na niego z ciekawością, ale Klara odwróciła wzrok, jakby go nie rozpoznała albo nie chciała rozpoznać. Adam czuł, jak narasta w nim pragnienie, by natychmiast coś zrobić, jakoś pomóc, ale też wiedział, że nie może działać impulsywnie. Jeśli Klara naprawdę przeszła przez piekło, jeśli życie nauczyło ją nie ufać nikomu, każde nieostrożne słowo mogło tylko pogorszyć sprawę. Obserwował ją, widząc, jak trzęsie się z zimna, jak stara się uśmiechać do córek, chociaż łzy cisnęły jej się do oczu. Nagle w jego głowie pojawiły się wspomnienia, letnie popołudnia spędzane na łąkach, kiedy Klara śmiała się, biegnąc przed nim, wianki plecione z kwiatów, sekrety szeptane pośród drzew, pierwsze nieśmiałe pocałunki. A teraz? Teraz ona była wrakiem tamtej dziewczyny.
Wziął głęboki oddech, wiedząc, że musi działać mądrze. Wiedział, że nie może po prostu podejść i powiedzieć: Klara, pamiętasz mnie? Jestem bogaty, pomogę ci. To by ją tylko spłoszyło. Musiał znaleźć sposób, by odzyskać jej zaufanie. Życie nauczyło Adama, że pieniądze mogą kupić wszystko, wszystko poza przeszłością. Klara była jego przeszłością, ale czy mogła być także jego przyszłością? Patrzył, jak kobieta wstaje, biorąc dziewczynki za ręce i zaczyna powoli odchodzić w stronę opustoszałego parku. Adam, serce bijące mu w piersi jak szalone, zdecydował, że musi za nimi podążać. Nie pozwolił, by kolejne szanse w życiu przeleciały mu przez palce. Musiał dowiedzieć się prawdy. Musiał wiedzieć, co się stało. Musiał wiedzieć, czy jeszcze jest dla nich szansa. Rozpoczęła się gra o wszystko, o odkupienie, o miłość, o drugą szansę. Adam szedł za Klarą i jej córeczkami, trzymając bezpieczny dystans, choć każda komórka jego ciała krzyczała, by natychmiast podbiec i przytulić ją mocno, jakby samym gestem mógł zetrzeć cały ból z jej życia. Klara szła powoli, z opuszczoną głową, a dziewczynki szurały stopami po mokrym chodniku, od czasu do czasu podskakując, by nie wdepnąć w kałużę. Adam obserwował to wszystko z bolesnym ściśnięciem serca. W końcu kobieta skręciła w boczną uliczkę i zatrzymała się przy starym, zniszczonym budynku, którego okna były zabite deskami. To nie było miejsce, które można by nazwać domem, to było ruina, przykryta tylko cienką warstwą wspomnień o lepszych czasach. Gdy dziewczynki weszły do środka, Adam wahał się tylko chwilę. Podszedł do drzwi, zapukał lekko, nie wiedząc nawet, co opowie, kiedy Klara je otworzy. Ale ona nie otworzyła. Po chwili dostrzegł, że drzwi nie są nawet zamknięte, po prostu pchnął je lekko i wszedł. Wnętrze było zimne, wilgotne, pozbawione mebli poza kilkoma starymi materacami i rozklekotanym stolikiem. Klara stała przy oknie, tuląc do siebie córeczki. Kiedy zobaczyła Adama, odwróciła się gwałtownie, jej oczy wypełnił strach. Proszę, wyszeptała drżącym głosem, proszę, nie mamy nic, nie zrobiliśmy nic złego. Adam natychmiast uniósł ręce w uspokajającym geście. Klara, to ja. Adam, powiedział cicho, jakby bojąc się, że głośniejsze słowo mogłoby spłoszyć ten kruchy moment. Klara jakby próbując przypomnieć sobie obraz sprzed lat. Widział, że jej serce toczyło walkę, ufać czy uciekać. Po chwili z jej oczu popłynęły łzy. Adam, szepnęła. I wtedy to przyszło, fala wspomnień, której nie dało się zatrzymać. Zaczęła mówić, a słowa wypadały z niej jak rozbite perły.
Opowiadała o tym, jak po ich rozstaniu, gdy Adam wyjechał na studia za granicę, jej życie rozpadło się na kawałki. Jej ojciec, właściciel lokalnego warsztatu, zbankrutował w wyniku oszustwa wspólnika. Rodzina straciła wszystko, a znajomi, którzy wcześniej uśmiechali się szeroko, odwrócili się plecami. Klara, jako najstarsza córka, próbowała utrzymać rodzinę, pracując gdzie popadnie, w barach, sklepach, magazynach. Ale los był bezlitosny. Jej matka zachorowała poważnie, a kosztowne leczenie pochłonęło ostatnie oszczędności. Gdy matka zmarła, ojciec załamał się zupełnie i odszedł, zostawiając Klarę samą. Wtedy poznała Marka, mężczyznę, który obiecywał jej pomoc, bezpieczeństwo, rodzinę. Uwierzyła mu, bo chciała wierzyć. Zaszła w ciążę, a kiedy dziewczynki przyszły na świat, Marek zniknął, zostawiając ją bez dachu nad głową i bez grosza przy duszy. Od tamtej pory walczyła sama o każdy dzień, każdy kes chleba, każdy uśmiech córek. Adam słuchał w milczeniu, czując, jak jego serce pęka kawałek po kawałku. Ile razy mógł ją odnaleźć, gdyby tylko szukał? Ile razy mogła otrzymać jego pomoc, gdyby nie był tak zajęty budowaniem imperium? Widział, jak bardzo życie ją doświadczyło, ale także jak niesamowicie była silna. Mimo bólu, mimo zdrad, mimo upokorzeń, Klara nie poddała się. Nie sprzedała swojej godności, nie porzuciła córek, nie zatraciła swojej dobroci. W tamtej chwili Adam zrozumiał, że kobieta, którą widział teraz przed sobą, była silniejsza, piękniejsza i bardziej niezwykła niż dziewczyna, którą kochał kiedyś. Patrzył na dziewczynki, wierne kopie Clary z dzieciństwa, i czuł, że musi coś zrobić. Że nie może pozwolić, by ich życie nadal wyglądało w ten sposób. Ale wiedział też, że sama pomoc finansowa nie wystarczy. Musiał odzyskać jej zaufanie. Musiał pokazać, że jego obecność to nie litość, ale szacunek i miłość. Musiał udowodnić, że ich historia jeszcze się nie skończyła, że być może dopiero się zaczynała. Siedzieli tak przez długie godziny w zrujnowanym pokoiku, a Klara opowiadała, a Adam słuchał, z każdym kolejnym słowem czując, że ta kobieta jest nie tylko jego przeszłością. Ona była jego przyszłością. I nie zamierzał jej już więcej stracić. Następnego dnia Adam nie mógł myśleć o niczym innym, jak tylko o Klarze i jej córeczkach. Jego kalendarz, zwykle wypełniony spotkaniami, kontraktami i negocjacjami na miliony dolarów, nagle wydał mu się trywialny. Wszystko, co miało znaczenie, kryło się w tych brązowych oczach, w tych małych rączkach dziewczynek zaciskających się na tabliczce z napisem „Prosimy o pomoc”. Adam podjął decyzję, nie zamierzał patrzeć z boku, jak Klara znika w cieniu społeczeństwa, które ją odrzuciło. Chciał dać jej szansę na nowe życie. Chciał dać jej wszystko, co mógł. Ale wiedział, że musiał działać ostrożnie.
Zaplanował więc wszystko starannie, wynajął firmę remontową, która pod pretekstem renowacji miejskich miała o stary budynek, w którym mieszkała Klara. Wysłał także swoją asystentkę, Anię, z propozycją pracy dla Clary w jednej z jego fundacji charytatywnych, gdzie mogłaby pomagać innym samotnym matkom. Nie chciał, by czuła się, jakby dostała jałmużnę. Chciał, by zrozumiała, że to szansa, na którą zasługiwała. Jednak rzeczywistość szybko okazała się bardziej skomplikowana, niż przypuszczał. Gdy Ania pojawiła się w ruinie, by wręczyć Klarze zaproszenie na rozmowę o pracę, Klara natychmiast stała się podejrzliwa. Dlaczego ktoś taki jak ja miałby dostać taką szansę? Zapytała zimno, trzymając córki blisko siebie. Co wy chcecie ode mnie? Ania, przyzwyczajona do prowadzenia negocjacji, próbowała wyjaśnić, że fundacja pomaga ludziom w trudnej sytuacji, ale Klara nie słuchała. Za dużo razy w życiu słyszała piękne słowa, które zamieniały się w pułapki. W jej świecie każda oferta miała swoją cenę, a ona nie zamierzała już więcej płacić za cudze obietnice. W tym samym czasie, w świecie Adama, pojawiło się nowe zagrożenie – Olga. Ambitna prawniczka, która od lat starała się zdobyć nie tylko względy Adama, ale też jego serce. Olga, widząc, jak bardzo Adam angażuje się w sprawę jakiejś bezdomnej kobiety, zaczęła działać. Przekonana, że Klara stanowi zagrożenie dla jej własnych planów, postanowiła ją zniszczyć. Wysłała do mediów informację, że Adam Nowak romansuje z żebraczką, insynuując, że kobieta uwodzi go dla pieniędzy. W sieci zawrzało. Artykuły, plotki, zdjęcia, wszystko to uderzyło w Klarę jak lawina. Pewnego popołudnia, gdy wracała z dziewczynkami z miejskiego schroniska, gdzie rozdawano ciepłe posiłki, zaczęli ją zaczepiać ludzie. To ta. Słyszała szeptane głosy. Ta, która złapała bogacza w swoje sidła. Klara nie rozumiała, co się dzieje. Czuła tylko, jak jej świat znów się wali. Wracając do swojego zrujnowanego domu, znalazła na drzwiach napisane sprayem obelgi. Zrozumiała wtedy, że znowu stała się celem. Że znów została wykorzystana. Gdy Adam dowiedział się o całej sytuacji, był wściekły. W jednej chwili rzucił wszystkie swoje sprawy i pojechał prosto do Clary. Ale ona już czekała na niego, nie z otwartymi ramionami, lecz z oczyma pełnymi bólu i rozpaczy. To twoje dzieło? Zapytała, trzymając w ręku wydrukowany artykuł z brukowca. Myślałeś, że kupisz mnie tak samo, jak kupujesz wszystko inne? Myślałeś, że będę wdzięczna za twoje ochłapy? Adam był wstrząśnięty. Próbował wyjaśnić, próbował opowiedzieć jej o Olgrze, o swoich prawdziwych intencjach, ale Klara nie chciała słuchać. Za dużo razy w życiu doświadczyła zdrady. W jej oczach Adam nie był już tym chłopcem, który przysięgał, że zawsze będzie przy niej. Był częścią świata, który ją skrzywdził.
W emocjonalnym szoku Klara spakowała kilka rzeczy do plastikowej torby, wzięła dziewczynki za ręce i zniknęła w deszczu, zostawiając Adama samego, z pustką i ciężarem winy. Stał w strugach deszczu, niezdolny do ruchu, nie wiedząc, jak naprawić coś, co zdawało się już na zawsze złamane. W jego głowie krążyły tylko jedno pytanie, czy jeszcze kiedykolwiek odzyska jej zaufanie? A jeśli nie, czy potrafiłby żyć ze świadomością, że po raz drugi stracił ją na zawsze? Deszcz lał nieprzerwanie przez kolejne godziny, jakby samo niebo płakało razem z Adamem. Stał przed opuszczonym budynkiem, wpatrując się w drzwi, przez które zniknęła Klara, czując się bardziej bezsilny niż kiedykolwiek wcześniej. Wiedział, że jeśli teraz się podda, jeśli pozwoli jej odejść bez wyjaśnienia, straci ją na zawsze. Ale wiedział też, że nie może jej gonić, zmuszać do rozmowy czy narzucać swojej obecności. Musiał zrobić coś więcej, musiał pokazać jej prawdę. Wrócił do swojego biura, przemoczony do suchej nitki, i zebrał zespół ludzi, którym ufał najbardziej. Zatrudnił prywatnych detektywów, by ustalić, kto stoi za kampanią oszczerstw. W ciągu zaledwie 3 dni odkrył wszystko. Olga nie tylko oczerniała Klarę, ale też zaaranżowała sfabrykowane zdjęcia i sfałszowane dokumenty sugerujące, że Klara była wielokrotnie karana za oszustwa, co oczywiście było kompletnym kłamstwem. Adam bez wahania złożył pozew przeciwko Oldze. Prasa, która jeszcze kilka dni temu obrzucała Klarę błotem, teraz gryzła się w język, publikując przeprosiny. Ale Adam wiedział, że oczyszczenie jej imienia w oczach świata to jedno, najważniejsze było odzyskanie jej serca. W tym czasie Klara i dziewczynki ukryły się w schronisku dla samotnych matek na przedmieściach. Klara była wyczerpana, rozbita, ale w głębi duszy czuła, że nie może już dłużej uciekać przed przeszłością. Jednej nocy, gdy dziewczynki zasnęły, sięgnęła po stare, pożółkłe pudełko, które zawsze nosiła ze sobą. W środku była garść wspomnień, stare zdjęcie jej i Adama na łące, liścik, który napisał jej w ostatni dzień przed wyjazdem na studia, i mała, wyschnięta róża, którą podarował jej pewnego letniego wieczoru. Wzruszenie ścisnęło jej gardło. Czy możliwe, że Adam wciąż był tym samym chłopakiem, którego kiedyś kochała? Czy możliwe, że świat jeszcze nie zabrał mu wszystkiego, co miał najcenniejszego? Następnego dnia rano Klara podjęła decyzję. Musiała go wysłuchać. Choćby po to, by zamknąć ten rozdział raz na zawsze. Kiedy przybyła do jego biura, Adam właśnie kończył spotkanie. Gdy ją zobaczył, jego oczy rozbłysły nadzieją, ale i lękiem. Nie powiedział ani słowa. Wziął ją za rękę i poprowadził do prywatnej sali konferencyjnej, gdzie na stole czekała gruba teczka. Dokumenty, zdjęcia, nagrania, wszystko, co dowodziło jej niewinności i zdrady Olgi. Klara przewracała kolejne strony, a łzy cicho spływały jej po policzkach. Gdy skończyła, spojrzała na Adama i zobaczyła w jego oczach nie pychę ani triumf, ale miłość. Miłość, której nie zdążył jej nigdy wyznać w młodości. Miłość, która przetrwała wszystkie burze.
Dlaczego? Zapytała cicho. Dlaczego to wszystko zrobiłeś? Adam uklęknął przed nią, trzymając jej ręce w swoich. Bo kiedy cię zobaczyłem, kiedy zrozumiałem, co cię spotkało, wiedziałem, że jedyną rzeczą, którą naprawdę chcę w życiu, jesteś ty. Zawsze byłaś ty, Klaro. Adam szepnęła, a jej głos załamał się w emocjach. Ja bałam się. Tak bardzo się bałam. Że to znowu będzie ból. Że znowu zostanę sama. Adam otarł łzę z jej policzka i powiedział, już nigdy więcej nie będziesz sama. Przyrzekam ci to. W tej chwili drzwi sali otworzyły się, a do środka wbiegły dziewczynki, które Adam poprosił wcześniej, by poczekały z jego zaufaną opiekunką. Gdy zobaczyły Klarę i Adama razem, podbiegły i objęły ich mocno. Wszyscy troje trzymali się razem w uścisku, który był jednocześnie przebaczeniem, odkupieniem i obietnicą. Kilka miesięcy później Klara i Adam pobrali się w małym, skromnym kościele na wzgórzu, wśród najbliższych przyjaciół, daleko od błysku fleszy i zgiełku miasta. Adam oddał Klarze połowę udziałów w swojej fundacji, przekształcając ją w organizację wspierającą samotne matki i dzieci z ubogich rodzin. Dla dziewczynek był nie tylko ojcem, ale też najlepszym przyjacielem i nauczycielem. Każdego dnia przypominał im, że warto wierzyć w dobro, nawet wtedy, gdy świat wydaje się go pozbawiony. A Klara? Klara odnalazła nie tylko miłość, ale też swoją siłę. Już nie musiała walczyć sama. Miała rodzinę, miała dom, miała przyszłość. I choć życie nie zawsze było łatwe, wiedziała, że teraz, kiedy trzymają się razem, mogą pokonać każdą burzę. Oboje z Adamem zrozumieli coś, co wielu ludziom umyka całe życie, że prawdziwa miłość nie polega na tym, by być razem w dobrych chwilach. Prawdziwa miłość to trwanie przy sobie, gdy świat wali się w gruzji. I kiedy tak patrzyli na siebie w świetle zachodzącego słońca, trzymając za ręce swoje córeczki, wiedzieli, że ich historia nie kończy się słowami żyli długo i szczęśliwie. Ich historia dopiero się zaczynała. Razem. Na zawsze.